Odmiana Cornetta jest bardzo zdrową odmianą.
Pierwszy przejazd zrobiony, za chwilę zbadamy wilgotność.
Zapraszam do obejrzenia krótkiej relacji ze zbioru.
Solidna dawka wiedzy.
Witam serdecznie, Justyna Syska.
Małgorzata Jaworska.
Dzień dobry, Czarzasty Michał, firma Syngenta Polska.
Dzisiaj znajdujemy się w gospodarstwie u pana Marcina Mostowca. Właśnie zakończyliśmy żniwa w powiecie parczewskim w miejscowości Milanów.
Kosimy SY Cornettę.
Rozpoczynamy żniwa rzepaku ozimego SY Floretta.
Uprawiamy rzepak na trzeciej A, trzeciej B i tutaj kawałeczek czwartej A.
Zbadamy wydajność oraz wilgotność naszych odmian.